Dzień dobry kochani, dzień dobry gwiazdy, witajcie na kanale Lux and Happy. Wiecie, że poprzedni odcinek miał być dużo, dużo dłuższy, ten poniedziałkowy. Kto go nie widział, to zatrzymajcie ten film i obejrzyjcie najpierw tamten film, ponieważ tam jest poszukiwanie traperów, które byłyby traperami tak samo dobrymi, albo lepszymi, albo wygodniejszymi, albo dużo fajniejszymi od moich traperów Chanel, które kosztowały krocie. I uwaga, nie jest to współpraca, jest to drugi odcinek, który tak po prostu mi wyszedł spontanicznie, bo na tamtym odcinku się już tak zmęczyłam. Taki był długi, że stwierdziłam, że muszę nagrać drugi, pomimo tego, że w tamtej części miała być też ta część, także wybaczcie. Musicie za to obejrzeć dwa filmy, także robimy pauzę, oglądamy najpierw tamten i wracamy do tego odcinka. A ja teraz lecę z intro i będzie wstęp i cała historia, ale już krótsza niż w poprzednim filmie. No dobrze, kochani, w tamtym odcinku pokazałam Wam trzy pary fantastycznych traperów marki Kazar i tak jak już chyba wcześniej wspomniałam na początku przed intro, że to nie jest współpraca, po prostu szukam dobrych butów polskiej marki i byłam na stronie różnych Wojas, L37, czyli Love 37, no nie pamiętam, ileś tych marek polskich obuwniczych jest. Próbowałam znaleźć bardzo fajne trapery, jasne i też ciemne, żeby kupić jedne dla mojej córki i porównać je z tymi moimi chanelowymi, które mam. I teraz tak, w tym odcinku będą trzy pary butów, których jeszcze nie widziałam, bo pudełek nie otwierałam jeszcze. Mam trzy pary butów jasnych, ponieważ tak jak Wam wspomniałam w pierwszej części tego filmu, bardzo, bardzo, bardzo chcę kupić jakieś takie jasne traperki, które by nazywane oficjalnie trzewikami, które by mi pasowały do tego typu stylizacji, dlatego też do tego odcinka się nie przebrałam, bo chciałam, żeby góra fitowała do dołu. Także mam tutaj trzy pary, widziałam je tylko na stronie internetowej, nawet już zapomniałam, co ja zamówiłam. Będę Wam je pokazywać, tak, pierwsze moje wrażenie, a później będzie mierzymy zbliżenia i tak dalej, i tak dalej i porównywanie jednych, drugich i trzecich, włącznie z ich komfortem. Także co? Nie ma co przedłużać, lecimy z pierwszymi butami w kolorze jasnym. Są to buty Kazar Studio. Kazar, tak jak już powiedziałam, wydaje mi się, że oni mają rozdzielenie, że te bardziej takie premium i te bardziej takie casualowe, młodszą markę, czyli to jest Kazar Studio, ale nie wiem, czy to dobrze rozumiem z ich strony. Dobra.
Uuu, słuchajcie, fajne! Pierwsze buty, one są takie śmietankowe, kremowe. Bardzo, bardzo ładny czubek. Jest trochę okrągły, ale nie jest na tyle okrągły, żeby mnie to denerwowało. Później będą zbliżenia. Piękne wykończenie dołu, leciutkie, jak pianka dosłownie. Sznurowane, nie ma suwaczka z boku i duży, duży plus za kolor, duży plus za jasną podeszwę i duży i malutki minusik za to, że nie ma suwaka, ale zobaczymy, czy mi to przeszkadza, bo w butach Chanel, w traperkach Chanel nie mam suwaka i w ogóle mi to nie przeszkadza, bo i tak one są rozsznurowane i zasznurowane tutaj tak na luźno, że wkładam je od góry. Pierwsze buty wyglądają tak i jestem podekscytowana, bardzo, bardzo chcę je przymierzyć. Też zamówiłam same 40, więc zobaczymy też, jak one wypadają rozmiarowo. Otwieram drugie pudełko. Drugie buty, które na stronie internetowej były takimi moimi najmniej ulubionymi z tych jasnych, za ich taki, no, trochę bardziej masywny przód, ale wiele dziewczyn lubi, więc pomyślałam, że przymierzę w kontekście dla Was. One są troszeczkę sztywniejsze, ale również bardzo leciutkie, to jest również 40. Ta podeszwa już jest taka solidna. Także za chwilę będziemy mierzyć, porównywać, oglądać, przyglądać się tutaj szczegółom. I tutaj duży, duży plus za ten suwak boczny. Także słuchajcie, otwieram trzecie pudełko. O kurczę, muszę Wam powiedzieć, że na pierwszy rzut oka no nie są beżowe, tylko są szare, ale przypominam sobie, dlaczego chciałam te buty przymierzyć, bo one mi bardzo przypominały takie buty, które widziałam w KDW na piętrze obuwniczym marki Premium. One kosztowały chyba 350 euro i nie było mojego rozmiaru, nie kupiłam i tak pomyślałam, że spróbuję w polskich markach poszukać. Duży plus za ładny czubek, buty są zamszowe, bardzo ładne i są mega lekkie, mega miłe, skórzane, mają bardzo lekką podeszwę i suwaczek z boku. Także co? Mierzymy, zaczynamy, a później będą zbliżenia, także zostańcie do końca. Uwaga, jest pełna ekscytacja, ponieważ te buty bardzo fajnie wyglądają, są mega wygodne, mega miękkie. No świetne są, świetne, no cóż mogę powiedzieć. Może trochę za jasne niż oryginalnie planowałam, ale za chwilkę przymierzę je może do płaszcza, który biorę pod uwagę. Także poczekajcie momencik. Dobra, słuchajcie, ja nie miałam nic do tego płaszcza, plus jeszcze do innego płaszcza. Słuchajcie, wiem, że to jest takie trochę wiosenne, ale ja chcę przełamać tę jesień, naprawdę. Wydaje mi się, patrząc na resztę tych butów, że zdecydowanie te buty zostaną, bo bardzo mi się podobają, są bardzo wygodne, wyglądają bardzo premium, są dużo, o niebo lepsze od butów Hermes, które mierzyłam, które Wam pokazywałam. Pokażę Wam teraz jeszcze raz, które były potwornie niewygodne. Bardzo ładne, bardzo fajne, no i wreszcie będę miała okazję, żeby nosić ten Ten piękny płaszcz i chcę go nosić właśnie jesienią. I teraz wyobraźcie sobie, granatowa apaszka, te piękne buty, ale przymierzę je jeszcze do innego płaszcza. Takiego bardziej jesiennego. Nie znudził Wam się jeszcze ten mój płaszcz, bo ja naprawdę go bardzo lubię. Zobaczcie teraz, jak wyglądają takie jaśniejsze buty do lekko ciemniejszego beżowego płaszcza. Ja uważam, że to również świetnie pasuje. Bardzo fajnie do tych jedwabnych spodni, które non-stop noszę i uwielbiam. Podlinkuję Wam jeszcze, jakbyście nie pamiętały, skąd je mam i ile kosztowały. Są to spodnie bardzo fajnej firmy, która robi jedwabie z dodatkiem elastanu, więc polecam je, bo ciągle je noszę, ciągle. Zresztą do znudzenia możecie je oglądać. Słuchajcie, ja już chyba nie wyjdę z tych butów. Nie chce mi się mierzyć reszty, bo tak mi się te podobają, ale przymierzę. Piękne są te buty, piękne, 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 piękne. Jestem zakochana i na 300% one ze mną zostają. Te buty z Kazar Studio bardzo, bardzo, bardzo Wam polecam. Nie wiem, ile kosztują, wrzucę tutaj na ekran, bo wiecie, zamówiłam łącznie 6 par, 3 pary czarnych, 3 pary jasnych. Boże, piękne są. Piękne. Mam nadzieję, że Pola nie będzie mi ich podkradać. A jeśli chodzi o rozmiar, mam 40. Te buty są na mnie idealne. Normalnie bym zamówiła z każdej innej marki, ze wszystkich marek najczęściej zamawiam 41 i te buty są idealne, piękne, wygodne. No cudo. Polecam. Anna Grzelewska. <laughs> Dobra, mierzę drugą parę, bo znowu się rozgadałam. Ok, mam na sobie te buty, zaraz Wam się pokażę, ale chyba lepiej od razu będzie w stylizacji. Buty są bardzo wygodne. Dużo lepiej pasują mi do tego płaszcza. Musicie przyznać, że to fituje, jakby powiedziała Pola. Rewelacyjnie. Super fajne, super wygodne, ale zdecydowanie dla mnie wygrywają te pierwsze buty. Jeśli chodzi o rozmiar, te są troszeczkę szersze, mają więcej miejsca w palcach, także będą lepsze dla osób, które mają szerszą stopę. Ja mam taką stopę, kiedyś miałam bardzo wąską, teraz mam już taką <laughs> średnią, wiecie, po ciąży i w ogóle. Przytyło się, schudło się, przytyło się, schudło się, przytyło się. Więc o Jezu, kolor mają absolutnie piękny. Butów w takim kolorze dokładnie szukałam. Plus za suwak, plus za podeszwę, plus za lekkość. Bardzo fajne, ładne i wygodne buty. Dla mnie tamte pierwsze są faworytem, ponieważ te mają troszeczkę bardziej zaokrąglone czubki. Ale być może wiele z Was woli takie buty, więc też spokojnie mogę je polecić, bo są piękne, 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 piękne. Lecimy do trzecich. No dobra, jak to mówią po angielsku, last but not least. Specjalnie zmieniłam stylizację, jeśli można to nazwać górnolotnie stylizacją. Mój ukochany kardigan, jest to kardigan marki Chanel w kolorze szarym. I teraz uwaga, te buty są szare.
Są piękne, piękne, zamszowe. Zobaczcie, jak to razem wygląda. Cudownie, prześlicznie. Tylko uwaga, buty są bardzo wygodne. Buty są piękne. Buty są śliczne, zamszowe. Mają świetne rozwiązanie z suwaczkiem tutaj z boku. Ale ta 40 jest na mnie za mała, więc w tym przypadku, w przypadku tego modelu, jest to jedyny model z tych 6 par Kazara, który jest na mnie za mały i musiałabym pójść, odmienić je, zamienić na rozmiar większy, czyli na buty w rozmiarze 41. Jeśli te buty Wam się podobają, jeśli zdecydujecie się je zamówić online, to bardzo polecam Wam, bierzcie ten swój górny rozmiar, czyli ja normalnie bym wzięła 41, powinnam tutaj mieć 41, we wszystkich innych 40 były na mnie dobre, ale tutaj powinnam mieć 41 i wtedy byłyby dobre. Słuchajcie, bardzo poważnie rozważę te buty, bo wiem, że ten sweter, ten cardigan noszę bardzo często i wiem, że ja bym te buty zanosiła, ale chyba na dziś moim faworytem są buty numer 1, ale dajcie znać, co wy myślicie. Później są te buty numer 3. Buty numer 2 to nie jest moja bajka z uwagi na ich kształt, natomiast są bardzo wygodne, bardzo ładne i mają bardzo fajną skórę, są leciutkie, mają suwak z boku, więc jeżeli lubicie i macie przede wszystkim szersze stopy, wyższe podbicie, to spokojnie, spokojnie Wam je polecam. Wszystkie rozmiary standardowe, tak jak mówię, to jest jeden, jedyny wyjątek. Także słuchajcie, ja już pomału kończę. Mam nadzieję, że obydwa filmy Wam się podobały, że cieszy Was taka rzetelna recenzja z mojej strony. Jeżeli chcecie więcej takich filmów, napiszcie, jakie marki powinnam ocenić. Głównie będę się koncentrować na markach premium. Buziaki, dziękuję bardzo. Do zobaczenia w kolejnym vlogu już w poniedziałek. Pa!